Piękne te nasze psiaki. Na Facebooku Telewizji Mazury poruszyliśmy temat wybiegu dla psów. Komentarze wskazują jednoznacznie, że jest on potrzebny. Ostródzianie, mieszkańcy bloków, jedyne co mogą to wyprowadzać psa na smyczy i wymagać posłuszeństwa na komendę noga. Oczekujemy czegoś więcej. Przytoczę komentarze. To prawda, moja mama ma sporego młodego psa i nie ma gdzie się pies wybiegać. Może okolice Kajkowa? Można by na przykład odgrodzić część parku Kolisa, albo gdzieś na Zajezierzu, albo w Kajkowie. Wybieg dla psów to jedno z nielicznych miejsc, gdzie bez ryzyka i konsekwencji można puścić czworonoga bez smyczy i kagańca. Pani Iwona i jej roczny pies Zuch dostrzegają problem. Takich par jest znacznie więcej. Rozumieją sprawę nawet właściciele z obrzeża miasta, posiadający własne podwórka.
Dla wszystkich, proszę panią. Sami by się przeszli i pieska by prowadzili. A tak, no co, na czwartym piętrze, póki go wyprowadzi, to już go trzeba wprowadzać. I krzyk, bo przed blokiem, no piesek nabrudzi, no co tam dużo gadać, nie wszyscy sprzątają. A tu niech biegałby sobie. Fajnie by było.
Właściciel czteroletniej Kuki mieszka na ulicy Świerkowej. Gościmy z kamerą w tym miejscu nieprzypadkowo.
Ja współczuję i w centrum, i dla piesków w takich wypadkach. No bo to co, gdzie go, ani wyprowadzić, ani co. A tak bym sobie pobiegał w cieniu, nad wodą. Niech by było takie coś. Jestem za.
A czy miejsce to jest odpowiednie tutaj właśnie na osiedlu Drwęckim?
Pewnie, że tak.
Na osiedlu Drwęckim jest teren, który można zagospodarować pod psi wybieg. Dobre i to miejsce, o ile będzie to realne. Pierwsze rozmowy samorząd już odbył, jest pomysł. Jednak jego realizacja jest zależna nie tylko od Urzędu Miasta.
Znajdujemy się przy tak zwanym Parku Drwęckim, który mieści się między ulicą 3 Maja, Mrągowiusza i Świerkową. Miasto przygotowało plan zagospodarowania tego parku. Czekamy teraz tylko na rozstrzygnięcia własnościowe, bo tutaj jest jakby właścicielem części parku jest KOWR i tutaj no właśnie czekamy na ich zgodę jakby na ten teren. No i gotowa jest właśnie koncepcja, która zakłada również wybieg dla psów, żeby w tym parku się znajdował.
Czyli park dla ludzi i park dla psów.
Tak, tylko że jak powiedziałem, to jest dopiero przyszłość, natomiast no, miejmy nadzieję, że to wszystko jakby rozstrzygnie się pozytywnie w najbliższym czasie. Ale to jest kwestia na pewno nie tego roku, na pewno.
Czyli kiedy?
Ale miasto myśli również, nawet jeśli nie w tej lokalizacji, to o wybiegu dla psów w innym miejscu, no jeśli to się nie uda.
Park ma potencjał, aczkolwiek na ten moment to raczej nieużytek. Teren pełen drzew, krzaków, rozmaitej dziko rosnącej roślinności. Wymaga dużo pracy. Problem leży jednak gdzie indziej, w terminie. Czy wygospodarowanie kawałka ziemi musi być aż tak problematyczne? Nadzieja umiera ostatnia. Wierzymy, że rozwiązanie można znaleźć szybciej i skuteczne.